Daj mi też chcę. Nie dam. Danonki, danonki, tak proszę. Nie. Żebyśmy rośli, danonki daj. Nie dam. Danonki to zdrowe owoce i wapń.
Petit Danone da ci prawdziwe owoce, wapń i białko, byś rósł zdrowo. Petit Danone.
Masz to dla ciebie. Danonki.
Rośnij zdrowo.
O nie, mamy takie same sukienki.
No chyba nie całkiem. Twoja wygląda rewelacyjnie, a moja jakby miała 100 lat.
Ulubiona sukienka. Za często ją nosisz i za często pierzesz.
Uśmiech!
Czy ubrania muszą z czasem szarzeć? W laboratorium Ariela znaleźliśmy na to sposób. Zobaczcie, że kiedy pierzemy rzeczy razem w zwykłym proszku, drobiny brudu mogą wędrować między nimi i osiadać na materiale. No proszę, sami widzicie, co się dzieje po wielu takich praniach. Nowy Ariel zaś zatrzymuje brud w wodzie i nie pozwala mu wędrować. Spójrz na różnicę, którą sukienkę wolisz założyć. Cześć! O, nowe ciuchy.
Mhm. I nowy proszek.
Ariel. Rzeczy wyglądają dłużej jak nowe.